Życie często toczy się zwyczajnym rytmem. Poranki zaczynają się od filiżanki kawy, codziennych obowiązków, planów na przyszłość. Tak właśnie wyglądała codzienność Jarosława Kuźniara, dziennikarza znanego, szanowanego i rozpoznawalnego, którego twarz przez lata towarzyszyła milionom widzów. Był człowiekiem mediów, ale też ojcem, mężem, synem, osobą, która mimo intensywnej pracy zawsze starała się znaleźć czas dla najbliższych. Nikt z jego otoczenia nie spodziewał się, że pewnego dnia na tę codzienność spadnie wieść tak brutalna, że zmieni wszystko. Pierwsze sygnały choroby były niepozorne. Zmęczenie, którego nie dało się wytłumaczyć jedynie przepracowaniem, krótkie zawroty głowy, a czasem bóle, które z początku bagatelizował. Jarosław tłumaczył to intensywnym trybem życia, stresem związanym z projektami, które prowadził i naturalnym przeciążeniem, jakie niesie praca w świecie medialnym. W końcu, kto w jego wieku, wciąż pełen energii, planów i pomysłów, chciałby dopuścić do siebie myśl, że ciało może odmawiać posłuszeństwa? Rodzina próbowała namawiać go na badania, żona, widząc jak mąż coraz częściej zamyka się w sobie, jak wieczorami siada w fotelu z głową w dłoniach, czuła, że dzieje się coś poważniejszego. Ale Jarosław, przyzwyczajony do roli silnego, nie chciał martwić innych. Przez lata to on był podporą, zarówno dla swoich bliskich, jak i dla widzów, którzy widzieli w nim profesjonalistę, człowieka pewnego siebie, zawsze przygotowanego. Przyznanie się do słabości wydawało mu się czymś nie do zaakceptowania. Jednak organizmu nie dało się oszukać. W pewnym momencie dolegliwości stały się tak intensywne, że dalsze ignorowanie ich mogło skończyć się tragicznie. Wizyta u lekarza, która miała być rutynowym sprawdzeniem stanu zdrowia, szybko zamieniła się w serię szczegółowych badań. Kuźniar, który przez lata zadawał pytania innym, tym razem musiał zmierzyć się z pytaniami zadawanymi przez lekarzy. Od kiedy czuje pan bóle? Jak często pojawiają się zawroty głowy? Czy w rodzinie występowały podobne przypadki? Te pytania nie były już zwykłą formalnością. Z każdym dniem atmosfera gęstniała. Badania, konsultacje, wizyty u specjalistów – wszystko to prowadziło do jednego momentu, którego nikt nie chciał, a który stał się nieunikniony. To był zimny poranek, kiedy Jarosław wraz z żoną usiadł w gabinecie lekarskim. Czas zdawał się płynąć inaczej, wolniej, jakby każda sekunda była naznaczona napięciem. Lekarz mówił spokojnie, ale jego słowa brzmiały jak wyrok. To choroba postępująca w zaawansowanym stadium. Rokowania są bardzo trudne. W jednej chwili świat, który Jarosław budował przez lata, runął.
Wszystkie plany, marzenia, zobowiązania straciły na znaczeniu. Liczyło się tylko to jedno: świadomość, że czas, jaki mu pozostał, może być krótszy, niż ktokolwiek by się spodziewał. Rodzina przeżywała szok. Żona nie mogła powstrzymać łez, dzieci nie do końca rozumiały, co się dzieje, ale wyczuwały ciężar sytuacji. Rodzice, starsi już i sami zmagający się z ograniczeniami wieku, patrzyli na syna z bezradnością, której nigdy wcześniej nie doświadczyli. Pierwsze dni po otrzymaniu diagnozy były jak życie w dwóch równoległych rzeczywistościach. Z jednej strony Jarosław próbował zachowywać pozory normalności, wstawał rano, parzył kawę, rozmawiał z dziećmi o ich planach, odbierał telefony od przyjaciół i współpracowników. Z drugiej jednak czuł, że każdy gest, każde słowo, każde spojrzenie nabiera innego znaczenia. Wszystko wydawało się bardziej intensywne, jakby świat nagle przybrał ostrzejsze kontury. W domu panowała atmosfera zawieszenia. Rodzina starała się nie mówić wprost o tym, co nadchodziło, ale temat wracał w każdym milczeniu, w każdym spojrzeniu. Żona Jarosława próbowała zachować siłę, gotowała jego ulubione potrawy, organizowała wspólne wieczory, planowała małe wyjazdy. Chciała, by mąż czuł, że nadal żyją, że każdy dzień może być pełen wartości, nawet jeśli przyszłość malowała się w ciemnych barwach. Jarosław, mimo że początkowo chciał udawać, że nic się nie dzieje, szybko zdał sobie sprawę, że nie ma sensu walczyć z rzeczywistością. Zamiast tego postanowił wykorzystać czas, który mu pozostał, najlepiej jak potrafi. Zaczął spędzać więcej chwil z rodziną, rozmawiać z dziećmi o sprawach, na które wcześniej brakowało mu czasu. Z żoną długo siedzieli wieczorami, wspominając wspólne lata, początki znajomości, pierwsze sukcesy, narodziny dzieci. Ale te rozmowy miały też inny wymiar. Były pierwszymi, cichymi pożegnaniami. Bo każdy z nich wiedział, choć żadne z nich nie chciało tego powiedzieć głośno, że przyszłość nie przyniesie cudownego uzdrowienia. Jednym z najtrudniejszych momentów była cisza. Cisza w domu, kiedy dzieci były w szkole, a żona zajęta obowiązkami. Cisza, w której Jarosław zostawał sam na sam ze swoimi myślami. Wtedy najbardziej odczuwał ciężar diagnozy. Zaczynał zadawać sobie pytania, dlaczego ja? Czy mogłem coś zmienić? Czy mogłem wcześniej zareagować? Te pytania były jak echo, które powracało nieustannie. Ale z czasem, zamiast go niszczyć, zaczęły go wzmacniać. Zrozumiał, że nie ma sensu szukać winy, że jedyne, co naprawdę się liczy, to chwile, które może jeszcze przeżyć w pełni, świadomie, z miłością.
Wieść o diagnozie Jarosława nie od razu ujrzała światło dzienne. Na początku znała ją tylko najbliższa rodzina. Jednak w świecie medialnym trudno jest ukryć tak dramatyczne informacje. Kuźniar miał szerokie grono znajomych, dziennikarzy, producentów, polityków, artystów. Każdy z nich wcześniej czy później zauważał, że coś jest nie tak. Znikał z wydarzeń branżowych, odwoływał spotkania, rzadziej pojawiał się w studiu. Kiedy kilku bliskich współpracowników dowiedziało się prawdy, reakcje były różne. Jedni próbowali dodać mu otuchy, obiecując pomoc i wsparcie. Inni milczeli, nie wiedząc, jak rozmawiać z człowiekiem, który stanął w obliczu wyroku. Byli też tacy, którzy, wbrew własnym intencjom, dystansowali się, jakby choroba była barierą nie do przejścia. Jarosław to czuł i bolało go to, ale jednocześnie rozumiał. Ludzie boją się konfrontacji ze śmiercią, mówił żonie. To przypomina im o ich własnej kruchości. W tym trudnym czasie rodzina stała się jego bastionem. Córka, mimo młodego wieku, starała się być obok ojca jak najczęściej. Syn, który zwykle spędzał czas na własnych pasjach i zajęciach, zaczął częściej siadać z nim przy stole, rozmawiać, pytać o rady. Dla dzieci ta sytuacja była lekcją życia, bolesną, ale też kształtującą ich wrażliwość. Żona Jarosława przyjęła rolę opiekunki, ale też strażniczki normalności. Chciała, by mimo choroby dom nie zamienił się w szpital. Pilnowała, aby śmiech dzieci nadal rozbrzmiewał w salonie, aby wspólne obiady nie zamieniały się w ponure ceremonie. To była jej forma walki, walka o godność, o zachowanie resztek codzienności, która nadawała sens każdemu dniu. Nieuniknione było, że informacja o stanie zdrowia Kuźniara wycieknie do opinii publicznej. Pierwsze plotki pojawiły się na portalach plotkarskich. Dlaczego Jarosław Kuźniar tak rzadko pojawia się w telewizji? Czy dziennikarz zmaga się z problemami zdrowotnymi? Te nagłówki zaczęły krążyć w internecie. Jarosław wiedział, że prędzej czy później będzie musiał się odnieść do spekulacji. Zdecydował jednak, że nie chce robić z tego medialnego spektaklu. W krótkim oświadczeniu opublikowanym w mediach społecznościowych napisał: Dziękuję za troskę. Przechodzę trudny okres zdrowotny i proszę o zrozumienie oraz uszanowanie prywatności mojej rodziny. Te słowa były proste, ale wybrzmiały mocno. Fani i widzowie okazali wsparcie, jednak presja nie zniknęła. Największą bitwę Jarosław toczył nie z chorobą, ale z samym sobą.
Jako dziennikarz przyzwyczajony był do kontrolowania narracji. To on decydował, jakie pytania padną, jakie tematy zostaną poruszone, jakie historie opowie widzom. Teraz sytuacja była odwrotna. To on stał się bohaterem historii, której przebiegu nie mógł kontrolować. Czasami w nocy, gdy dom pogrążony był we śnie, wychodził na balkon i patrzył w niebo. Myślał o tym, jak kruche jest życie, jak szybko można przejść od planów do pożegnań. Pytał sam siebie, co zostawi po sobie, nie w sensie zawodowych sukcesów, bo tych miał wiele, ale w sensie człowieczeństwa. Czy dzieci zapamiętają go jako ojca, który zawsze miał czas? Czy żona będzie wspominała ich życie jako pełne miłości, czy jako wieczną gonitwę za karierą? Świadomość nadchodzącego końca sprawiła, że Jarosław zaczął podejmować działania, które były cichymi pożegnaniami. Spisał listy do dzieci, które miały trafić do nich dopiero w przyszłości, w dniu ich ślubu, narodzinach pierwszego dziecka, czy w chwilach kryzysów. Chciał, by jego głos towarzyszył im nawet wtedy, gdy fizycznie go już nie będzie. Nagrywał też krótkie wiadomości, nie dla publiczności, ale wyłącznie dla rodziny. Jeśli kiedykolwiek poczujesz się zagubiona, posłuchaj tego, mówił do córki. Synu, pamiętaj, że życie to nie wyścig, to podróż, powtarzał w innym nagraniu. Te gesty były dla niego formą terapii, a dla rodziny bezcennym skarbem, choć w tamtej chwili nikt jeszcze nie chciał się z nimi konfrontować. Kiedy choroba postępowała, Jarosław coraz częściej zapraszał przyjaciół. Chciał ich widzieć, rozmawiać, wspominać dawne czasy. Te spotkania były pełne śmiechu, anegdot i wspólnych zdjęć, ale w tle zawsze wisiała świadomość, że to nie są zwykłe wieczory. To były chwile, które miały stać się wspomnieniami na całe życie dla tych, którzy zostaną. Niektórzy przyjaciele mówili wprost: Jarku, nie odchodź jeszcze, potrzebujemy cię. On wtedy uśmiechał się i odpowiadał: nikt z nas nie decyduje o czasie, ale możemy decydować o tym, jak go wykorzystamy. Pierwsze tygodnie po diagnozie były najtrudniejsze, ale z czasem Jarosław nauczył się żyć z myślą, że jego czas jest ograniczony. Nie oznaczało to rezygnacji, wręcz przeciwnie. Każdy dzień starał się przeżywać intensywniej. Chodził z rodziną na spacery, wspólnie oglądali filmy, gotowali razem obiady. Cieszył się drobiazgami, śmiechem dzieci, zapachem świeżo skoszonej trawy, ciepłem dłoni żony.
To była jego forma buntu, bunt przeciwko chorobie, która chciała odebrać mu życie, ale nie mogła odebrać sensu i miłości. Rodzina żyła więc w pewnym zawieszeniu, między nadzieją a rozpaczą, między wiarą w cud a świadomością nieuchronności. Każdy dzień był jednocześnie darem i przypomnieniem, że ten dar nie będzie trwał wiecznie. To właśnie ta cisza, ten okres, gdy wszystko zdawało się zatrzymać, był najtrudniejszy, bo prawdziwa burza, czas pożegnań i odejścia dopiero miała nadejść. Czas po diagnozie zaczął biec inaczej, szybciej, intensywniej, jakby życie Jarosława zostało wciśnięte w przyspieszone tempo. Początkowo objawy były jeszcze do zniesienia, zmęczenie, osłabienie, częstsze infekcje. Jednak z każdym tygodniem choroba dawała o sobie znać mocniej. Drobne zadyszki zamieniały się w długie momenty braku tchu, a bóle stawały się coraz bardziej dotkliwe. Jarosław, który przez lata był symbolem energii i dynamiki, nagle zaczął się zatrzymywać. Krótkie wejście po schodach było dla niego wyzwaniem, a kilkugodzinne nagrania programów czymś absolutnie niemożliwym. Widzowie, którzy jeszcze niedawno oglądali go na ekranach, zauważali jego nieobecność i zasypywali redakcję pytaniami. Z czasem dni Jarosława zaczęły dzielić się na te spędzone w domu i te w szpitalu. Konsultacje, badania, terapie – to wszystko stało się częścią nowej codzienności. W szpitalu panowała chłodna atmosfera, zapach środków dezynfekujących, monotonny dźwięk aparatury medycznej, twarze lekarzy, które próbowały być neutralne, choć w oczach niekiedy można było dostrzec współczucie. W domu z kolei rodzina robiła wszystko, aby stworzyć mu przestrzeń pełną ciepła i normalności. Salon zamienił się w miejsce spotkań, rozmów, wspólnego oglądania zdjęć i filmów. Dzieci czasami siadały obok ojca z zeszytami szkolnymi, chcąc odrabiać lekcje w jego obecności, by czuł się potrzebny i włączony w ich życie. W tym wszystkim szczególną rolę odgrywała żona Jarosława. To ona organizowała wizyty lekarskie, podawała leki, czuwała przy nim w nocy, kiedy ból nie dawał spać. Jednak najtrudniejsze były nie kwestie medyczne, ale emocjonalne. Każdy uśmiech, każdy gest miłości był okupiony wewnętrznym cierpieniem. Ona sama przechodziła dramat, ale nie pozwalała, by dzieci go dostrzegły. W ich oczach była silna, opanowana, zawsze gotowa. Tylko wtedy, gdy nikt nie patrzył, pozwalała sobie na łzy. W łazience, przy zamkniętych drzwiach, albo późno w nocy, kiedy cała rodzina spała.
Dzieci, choć młode, szybko zrozumiały powagę sytuacji. Początkowo wierzyły, że tata po prostu trochę choruje, że lekarze znajdą lekarstwo i wszystko wróci do normy. Jednak im częściej widziały go osłabionego, tym trudniej było im utrzymać tę iluzję. Córka pewnego dnia zapytała wprost: Tato, czy ty umrzesz? To pytanie zawisło w powietrzu jak ciężar nie do uniesienia. Jarosław, zamiast uciekać od prawdy, odpowiedział spokojnie: Każdy z nas kiedyś umrze, córeczko, ale dopóki żyjemy, możemy się kochać i być razem. I to jest najważniejsze. To była rozmowa, która na zawsze pozostała w pamięci całej rodziny. Wieść o stanie zdrowia Kuźniara powoli docierała do coraz szerszego grona. Przyjaciele odwiedzali go w domu, przynosząc jedzenie, książki, a czasem po prostu swoje towarzystwo. Dziennikarze, z którymi współpracował, organizowali zbiórki krwi, wspierali fundacje zajmujące się walką z chorobami, które go dotknęły. Jednak nie brakowało też tych, którzy, choć deklarowali wsparcie, w rzeczywistości unikali kontaktu. Choroba budziła w nich lęk, a spotkanie z Jarosławem byłoby dla nich zbyt bolesnym przypomnieniem o własnej kruchości. Jarosław nie miał do nich pretensji. Każdy radzi sobie jak potrafi, mówił. Ale te sytuacje uczyły go, kto naprawdę jest przyjacielem, a kto jedynie towarzyszem sukcesu. Mimo postępującej choroby, Jarosław starał się szukać sensu w każdej chwili. Zaczął pisać pamiętnik, nie dla siebie, ale dla rodziny. Notował wspomnienia, refleksje, rady. Pisał o swoim dzieciństwie, o pierwszych krokach w dziennikarstwie, o marzeniach, które udało mu się spełnić i o tych, które pozostały niezrealizowane. Te zapiski były dla niego formą pojednania z życiem. Wiedział, że nie zdąży być świadkiem dorosłości swoich dzieci, ale chciał, by miały jego słowa, by mogły kiedyś, w trudnych momentach, otworzyć zeszyt i poczuć jego obecność. Choroba sprawiła, że codzienne życie zaczęło wypełniać się symbolicznymi gestami. Pierwsze wiosenne kwiaty, które córka przyniosła mu do pokoju. Albumy rodzinne, które wspólnie oglądali, śmiejąc się z dawnych fryzur i ubrań. Krótka wycieczka za miasto, mimo że podróż była dla niego ogromnym wysiłkiem, ale chciał jeszcze raz poczuć zapach lasu i zobaczyć zachód słońca. Każdy taki moment był jak skarb, który gromadzili razem. Jednak nawet najsilniejsza wola i miłość rodziny nie mogły zatrzymać postępującej choroby. Z tygodnia na tydzień Jarosław słabł. Coraz częściej potrzebował pomocy przy najprostszych czynnościach. Dla niego, człowieka niezależnego, aktywnego, było to szczególnie trudne. Jednak zamiast popadać w rozpacz, nauczył się prosić o pomoc i przyjmować ją z pokorą.
To też jest część życia, mówił synowi. Uczymy się, że nie zawsze musimy być silni. Czasem największą odwagą jest przyznać się do słabości. W momencie, gdy choroba Jarosława stała się publiczną wiadomością, w mediach społecznościowych pojawiła się fala wsparcia. Tysiące ludzi, widzów, czytelników, słuchaczy pisało wiadomości pełne otuchy. Dziękowali mu za lata pracy, za profesjonalizm, za to, że ich inspirował. Rodzina czytała te wpisy na głos, a Jarosław słuchał ich z uśmiechem. Były dla niego dowodem, że jego praca miała sens, że pozostawił po sobie coś więcej niż programy telewizyjne. W miarę jak choroba postępowała, rodzina czuła, że nadchodzi najtrudniejszy moment, czas, w którym będą musieli powiedzieć mu ostatnie pożegnanie. Choć starali się żyć chwilą, choć każdy dzień traktowali jak dar, wiedzieli, że burza jest nieuchronna. I choć nikt nie chciał wypowiedzieć tego głośno, każdy w sercu przygotowywał się na dzień, w którym świat bez Jarosława stanie się rzeczywistością. Czas mijał nieubłaganie. Choroba, której diagnoza była początkiem dramatu, teraz całkowicie zdominowała życie Jarosława i jego rodziny. Nie było już złudzeń. Medycyna mogła jedynie łagodzić ból i przedłużać życie, ale nie była w stanie odwrócić losu. Każdy kolejny dzień stawał się walką, a jednocześnie błogosławieństwem, bo pozwalał jeszcze raz spojrzeć w oczy bliskim. Jarosław sam czuł, że zbliża się koniec. Miał momenty, w których jego ciało zdawało się poddawać, a oddech stawał się ciężki, jakby każdy wdech wymagał niewyobrażalnego wysiłku. Lekarze mówili wprost: proszę przygotować się na najgorsze. A jednak w jego oczach wciąż tliła się iskra, nie tyle nadziei na wyzdrowienie, ile chęci, by odejść godnie, pozostawiając po sobie coś trwałego. Rodzina postanowiła, że ostatnie tygodnie Jarosław spędzi w domu. Nie wśród zimnych ścian szpitala, ale tam, gdzie zawsze czuł się najlepiej, w salonie pełnym wspomnień, książek i zdjęć. Dom stał się swoistym azylem, miejscem, gdzie każdy oddech miał inny ciężar. Żona stworzyła atmosferę spokoju, świeże kwiaty w wazonach, miękka muzyka płynąca z głośników, zapach pieczonego chleba unoszący się z kuchni. Wszystko po to, by ostatnie chwile nie były naznaczone wyłącznie cierpieniem, ale też ciepłem i poczuciem bliskości. Każdy członek rodziny miał swój moment, by pożegnać się z Jarosławem. Córka czytała mu ulubione książki, jakby chciała, by jego wyobraźnia wciąż mogła podróżować, nawet gdy ciało było już słabe.
Syn przynosił zdjęcia, wspominał wspólne wakacje, mecze i rozmowy. Żona, siedząc przy jego łóżku, trzymała go za rękę godzinami, czasem w ciszy, czasem w rozmowie. Te pożegnania nie były jednorazowe, były codziennością. Każde dobranoc mogło być ostatnie, każde kocham cię miało wagę ostateczną. Do domu przychodzili również najbliżsi przyjaciele. Byli tacy, którzy siedzieli w ciszy, nie potrafiąc znaleźć słów, ale ich obecność mówiła więcej niż jakiekolwiek zdania. Byli też tacy, którzy rozśmieszali go anegdotami, chcąc na chwilę odciągnąć myśli od choroby. Świat zewnętrzny również reagował. Media pisały o stanie dziennikarza, fani wysyłali listy, kartki, wiadomości w internecie. Jarosław wiedział, że jest częścią większej społeczności, że jego życie dotknęło wielu ludzi. Ale w tamtym czasie to nie popularność miała znaczenie, tylko bliskość tych, którzy byli obok. W ostatnich dniach Jarosław często wracał do przeszłości. W rozmowach z żoną wspominał początki ich miłości, pierwsze spotkania, wspólne podróże, narodziny dzieci. Mówił o błędach, które popełnił, ale też o dumie, jaką czuł, patrząc na swoją rodzinę. Z dziećmi rozmawiał o przyszłości. Pamiętajcie, że nie musicie być najlepsi we wszystkim. Wystarczy, że będziecie dobrzy dla innych. Powtarzał. Wiedział, że jego słowa będą dla nich drogowskazem, gdy dorosną. Kiedy nadeszła ta noc, wszyscy czuli, że coś się zmienia. Powietrze w domu było cięższe, cisza głębsza. Jarosław leżał spokojnie, choć jego oddech był coraz płytszy. Rodzina zebrała się przy jego łóżku. Żona szeptała mu do ucha słowa miłości, dzieci trzymały go za ręce. Przyjaciele, którzy byli obecni, milczeli, oddając mu ostatni hołd swoją obecnością. Kilka minut przed świtem Jarosław uśmiechnął się delikatnie, jakby chciał powiedzieć: jestem gotowy. I odszedł spokojnie, otoczony tymi, których kochał najbardziej. Śmierć nie przyszła nagle, ale mimo to jej ciężar był ogromny. Dom pogrążył się w ciszy. Dzieci płakały, żona przytulała ich, sama próbując znaleźć w sobie siłę, choć czuła, że serce pękło jej na 1000 kawałków. Pierwsze dni po odejściu były jak życie we mgle. Każdy kąt domu przypominał o nim. Kubek, z którego pił kawę, książka pozostawiona na stoliku, sweter na krześle. Każdy drobiazg był jednocześnie bólem i pocieszeniem, bo świadczył o tym, że naprawdę był, żył, kochał. Kiedy odchodzi ktoś bliski, świat nie kończy się od razu. On po prostu nagle zmienia barwy. Dla rodziny Jarosława Kuźniara te barwy stały się ciemniejsze, mniej intensywne, naznaczone ciszą i tęsknotą. Jednak obok bólu zaczęła kiełkować świadomość, że jego życie nie było daremne, że zostawił po sobie coś, co trwa.
i będzie trwać jeszcze długo. Pierwsze tygodnie po śmierci były najtrudniejsze. Rodzina musiała na nowo uczyć się życia, tym razem bez obecności, głosu i uśmiechu Jarosława. Każdy dzień był próbą pogodzenia się z pustką. Dzieci chodziły do szkoły, żona wróciła powoli do obowiązków, ale wszystko odbywało się jakby obok. Dom, choć wciąż pełen wspomnień, stał się miejscem, gdzie ból mieszał się z wdzięcznością. Na ścianach wisiały zdjęcia, w szufladach leżały listy, a na półkach książki z jego notatkami. Każdy przedmiot był dowodem na to, że żył intensywnie i pozostawił po sobie ślady. Nie tylko rodzina wspominała Jarosława. Przyjaciele wciąż opowiadali anegdoty z jego udziałem, o tym, jak potrafił żartować nawet w najtrudniejszych sytuacjach, jak umiał dodać odwagi młodszym kolegom po fachu, jak zawsze dbał o to, by rozmówca czuł się ważny. Widzowie, którzy przez lata oglądali go na ekranach, organizowali symboliczne akcje w mediach społecznościowych. Pojawiły się hasztagi upamiętniające jego nazwisko, a także zbiórki pieniędzy na fundacje zajmujące się chorobą, która go dotknęła. W ten sposób jego historia zaczęła żyć własnym życiem, inspirowała, uczyła, wzruszała. Najważniejsze jednak było to, co pozostawił rodzinie. Listy, pamiętniki i nagrania stały się bezcennym skarbem. Dzieci, gdy dorastały, mogły sięgać po nie, by usłyszeć głos ojca, poczuć jego obecność. Każda rada, każde słowo zapisane na kartce papieru miało moc większą niż jakakolwiek książka czy artykuł. Żona mówiła później, że te zapiski pomogły jej przetrwać najtrudniejsze chwile. Kiedy brakowało sił, otwierała pamiętnik i czytała zdania, w których Jarosław przypominał, że życie to dar, którego nie można marnować na rozpacz. To były słowa, które pozwalały jej iść dalej. Historia Jarosława Kuźniara stała się także lekcją dla wielu ludzi, którzy obserwowali jego zmagania. Pokazał, że choroba, choć okrutna, nie musi odebrać człowiekowi godności, że można odejść, zostawiając po sobie miłość, ciepło i pamięć. W świecie, gdzie codzienność często skupia się na pośpiechu, karierze i materialnych sukcesach, jego przykład przypomniał, co naprawdę się liczy. Bliskość, rozmowy, drobne gesty, chwile spędzone z rodziną. Epitafium Jarosława nie zostało wyryte tylko na nagrobku. Ono żyje w sercach tych, którzy go znali. Jego przesłanie było proste, a jednocześnie głębokie.
Nie odkładaj miłości na później, nie czekaj, aż będzie za późno, by powiedzieć: kocham cię. To zdanie powtarzała później jego żona, dzieci i przyjaciele. Stało się swoistym testamentem, niematerialnym, ale duchowym. Rodzina, choć pogrążona w żałobie, wiedziała, że ich bliski odszedł w sposób, który uczynił go nieśmiertelnym w pamięci. A każdy, kto słyszał jego historię, mógł wynieść z niej lekcję, by żyć pełnią życia, kochać bez warunków i doceniać każdy dzień. Pogrzeb Jarosława był wydarzeniem, które zgromadziło setki ludzi. Rodzina, przyjaciele, współpracownicy, widzowie, którzy chcieli oddać mu hołd. Kościół wypełnił się po brzegi, a na zewnątrz czekały tłumy. Mówiono o nim z szacunkiem, o jego profesjonalizmie, o sile charakteru, o odwadze w obliczu choroby. Ale najważniejsze były słowa jego dzieci i żony, które podkreślały, że dla nich był przede wszystkim ojcem i mężem, człowiekiem pełnym ciepła i miłości. Choć Jarosław odszedł, pozostało po nim wiele. Pozostały jego programy, artykuły, nagrania, świadectwa kariery. Pozostały listy i pamiętniki dla dzieci, które kiedyś będą dla nich bezcennym skarbem. Ale przede wszystkim pozostała pamięć o człowieku, który w obliczu tragedii potrafił zachować godność i miłość. Rodzina powtarzała później, że Jarosław nauczył ich czegoś niezwykle ważnego, że życie to nie ilość przeżytych lat, ale jakość chwil, które się dzieli z innymi. Historia Jarosława Kuźniara jest historią dramatyczną, ale też piękną. To opowieść o człowieku, który mimo wyroku choroby potrafił być obecny, kochać i zostawić po sobie ślad. Jego odejście było bolesne, ale jednocześnie pełne sensu, bo uświadomiło wielu ludziom, jak kruche jest życie i jak ważne jest, by nie odkładać miłości i bliskości na później. Dziękujemy, że byliście z nami do końca tej opowieści. Jeśli ta historia was poruszyła, zostawcie komentarz, podzielcie się swoimi refleksjami i zasubskrybujcie nasz kanał, aby wspólnie pamiętać o tych, którzy zostawili po sobie coś więcej niż tylko słowa.